Przyjdź do mnie po zrozumienie, gdyż znam Cię zdecydowanie lepiej niż Ty sam. Rozumiem Cię w całej Twojej złożoności. Wszystkie Twoje drogi mi są znane. Patrzę na Ciebie oczyma łaski, więc nie obawiaj się mojego wejrzenia. Pozwól, aby światło mojej kojącej obecności opromieniło najgłębsze zakamarki Twojej istoty. Niech Cię oczyści, uleczy, pokrzepi i odnowi. Ufaj mi na tyle, aby przyjąć dar pełnego przebaczenia, który nieustannie Ci ofiaruję. Ten wspaniały prezent, który kosztował mnie życie, jest Twój na wieki. Przebaczenie stanowi fundament mojej nieustannej obecności. Nie opuszczę Cię, ani nie porzucę. Gdy masz wrażenie, że nikt inny Cię nie rozumie, po prostu zbliż się do mnie. Raduj się tym, który rozumie Cię całkowicie i kocha doskonale. Gdy napełniam Cię moją miłością, stajesz się rzeką miłości, która występuje z brzegów i rozlewa się w życiu innych ludzi.